Cześć wszystkim, czas na szósty odcinek z serii Poznańskie Windy Ekstra. Dzisiaj ponownie jesteśmy na Piątkowie, a dzisiaj nagrywamy osiedle Jana trzeciego Sobieskiego. Tak, osiedle znajduje się niedaleko osiedla Bolesława Chrobrego i w tym odcinku odwiedzimy wszystkie bloki. Na przykład ja odwiedziłem ten blok tutaj, czyli osiedle Jana trzeciego Sobieskiego czterdzieści dwa i jak widać wszystkie zręby jeżdżą. I to będzie ten blok też do nagrania, bo ja nagrałem dwudziestego szóstego grudnia, ale no przejdę teraz do reszty bloków do zwiedzania. Zapraszam do oglądania.
This time we will win. This time we'll have to join forces. This time we will win. This time we'll have to join forces.
I zaczynamy od osiedla Jana trzeciego Sobieskiego dwa A i mam tutaj dwie starsze slajdy. Wyjście z budynku. Dzień dobry. Winda pochodzi z dwa tysiące dwunastego roku i to jest pierwsza winda w tym odcinku. W ogóle wszedł jakiś starszy pan, ponieważ ludzie yy, właśnie idą z kościoła, bo dzisiaj jest niedziela wielkanocna. No i dziś czas postanowiłem tutaj nagrywać. Ale przyciski, yy, no po prostu fajne. I takie słajdy bardzo mi się podobają, a nie jakieś nówki. Znaczy nówki, nowe słajdy to w ogóle nie ma sensu nagrywać. Nowe słajdy, ale tutaj to już w ogóle są. I to jeszcze starsze na tym osiedlu.
Piętro dziesiąte.
O, lektor jest. To ciekawe. Dobra. Teraz przejechaliśmy się tą windą. Teraz poczekamy, aż ta druga przejdzie. A teraz przejdziemy się tą lewą.
Teraz przejedziemy się drugim dźwigiem. Idziemy, idę pokazać wam widoki w tej klatce. Czekajcie, jest tu przejście. O! Patrzcie. A jednak jest przejście. Patrzcie, tutaj jest krat, krata. Tyle, że zamknięta. Do klatki B. No, to nic nie szkodzi. Idę pokazać widoki. Teraz jest druga. Ale widoki nie da się pokazywać. Teraz przyjechała druga. Pokażę wam kabinę. Jedziemy na parter. Także to jest blok na osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego dwa, dwa A. Właśnie to jest klatka A. Właśnie blok osiedla Jana trzeciego Sobieskiego dwa. Bardzo fajna ta winda. Mimo że starsze takie lubię, ale nowsze to w ogóle nie lubię. Bo one też wymieniają zręby, ale takie starsze to mi się bardzo podobają. I mimo że ma takie bardzo fajne przyciski, to mogę powiedzieć, że są bardzo fajne. Idziemy teraz do kolejnego bloku, tam obok, na siódemkę. Wyjście z budynku. Tutaj lustra zapomniałem wam pokazać. Siema. No i przyjechaliśmy się dwoma slajdami na osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego dwa, klatka A. Idziemy dalej. Jesteśmy na Sobieskiego siedem G. Mam tutaj zręba osiedlowego, zmodernizowanego przez slajd. I nawet dobrze, że zrębik, że zrębik tam został. Przycisk modernizujący. Ja jeszcze pójdę do klatki, której F. Kurwa, idą. Ja pierdolę szybko. Dobrze. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobrze. Ty co jest? O. Mamy pierwszą osiedlówkę w tym odcinku. Jest to licencja po modernie. Przez Słaid z tysiąc... Nie ma tu roku budowy. Lustro, siema. Kabina bardzo ładna. I kabiny mają takie zostać. Ale w ogóle znalazłem bardzo ciekawe przejście, takie Kuba dwa tysiące siedem znalazł, pozdrawiam cię, Kuba. To mogę ci, wam pokazać. Dobra, wejdziemy na, do klatki B.
Patrzcie, teraz jechaliśmy osiedlówką. I pokażę. O, o proszę. Tu jest tutaj. Nawet widoki pokażę. Widoki. Ty teraz wam to pokazać. Patrzcie, jakie ciekawe. O, to widzicie? Wow. Co to w ogóle jest? Ktoś to w ogóle zaplątał. Ja nie mogę. Ja się to odplątam. Mam to pokazać, patrzcie. Bardzo ciekawe przejście tutaj jest. Naprawdę. Dobra, idziemy do drugiej klatki. Tu jest maszynownia. Idziemy do zręba drugiego. Tu osiedlówka jeździła. No w klatce G jeździ. Idziemy zobaczyć. I mamy. Tak, mamy jeszcze zręba tutaj. Tutaj zręb został, także jedziemy nią. Jest to drugi zręb zmodernizowany. Dobrze, że jeździ. Bo jeżeli by wymieniony był, to naprawdę. Z tej osiedlówki to będzie też osobny film. Yy, nagram sobie tylko z tej klatki, ponieważ w klatce G jest identyczna. No i będzie to w ogóle prawie całe to osiedle. Dobra, przyjechała winda. Tak wygląda kabina. Od razu na parter. No słabo się rusza, ale ma bez, nie ma falownika. Spoko. Tutaj jest oświetlenie. Lustro. Cześć, pozdrawiam. Kabina jest podobna jak na Sobieskiego czterdzieści dwa. Nagrałem wtedy tam yy, wtedy te cztery osiedlówki, co jeżdżą. Na szczęście tu jest. Mam parter. Ktoś przykleił naklejkę Star Warsa. Dobra, idziemy dalej. Jesteśmy teraz na osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego cztery i mam tutaj dwie licencje. Tym razem zmodernizowane. Trzeci blok dzisiaj. W ogóle tam ludzie weszli do prawej, a popojadę lewą, bo cały czas stoi na dziewiątym. Dobra. Przycisk słoń. A nie, ten pojedzie. Ciekawy rygiel ma. Dobra, jest. Jest.
Ciekawy pana, dziewięciopiętrowiec. Cześć. Jedziemy na dziewiąte. Kolejny zręb osiedlowy. Już y, trzeci, trzeci zręb będzie i czwarty, bo czwarty jest obok. Teraz y, winda jest na dziewięć pięter. Cześć. Tutaj też nie ma roku produkcji. X D. Dobra. Przesiadek na razie nie miałem. Jest dziewiąta. Poczekamy teraz na drugi. Dobra, teraz pojadę drugi, drugą windą. Tu mamy kolejną starą windę z ramp. Kurczę, gdzie można widoki pokazać. Bo tu było jakieś okno, ale widzę, że go nie ma. No, w siódemce to ja wam pokazałem. Jest. Druga winda. I od razu parter. Jedziemy drugą windą z ramp na osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego cztery. I za chwilę pójdziemy na północ osiedla. Tak, za chwilę pójdziemy na północ tego osiedla i zobaczymy, jakie, czy jeżdżą zręby, czy jakoś tak. Bo nie ma co się przedłużać. Skoro na tym osiedlu jeszcze cztery zręby już widzę. Parter. No i to były dwa zręby na osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego cztery. Znajdujemy się na Sobieskiego jedenaście. Mam tutaj nową windę White i zręba osiedlowego. Pojedziemy tylko zrębem, nie ma sensu. Czekajcie. Zobaczę przycisk. Który rok? Z K Z dwa tysiące dwadzieścia trzy. Co to jest Z K S? Podróba Swide'a. Jeszcze tu został stary kierunkowskazywacz tego zręba, czyli tu został wymieniony na tym osiedlu. I pierwsza nowa winda tu jest, a tu jest starsza. Ojej. Dzień dobry.
Ale ciekawy panel. A ciekawy, X D. No tutaj obok niestety osiedlówka została wymieniona na L-dźwiga. Nie. Eks, co, to jakiś niemarkowy złom tam jeździ obok. Co jest? O, co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co tu się stało? To prawie była awaria. A, X D. Parter. Patrzcie, jakie ciekawe przyciski są i ten panel. Prawie się zaciąłem. Prawie się zaciąłem w tym zrębie. Cześć. O, tutaj tam na szóstym, patrzcie, no tutaj na szóstym prawie się zaciąłem X D. Ale dobra, na szczęście nie zaciąłem się. I wiecie, jaki miałem dostęp? Że mm, tamte drugie drzwi były otwarte, e, były niedomknięte. Za chwilę wam pokażę. No tam jest inny domofon. Urmet. Urmet tam jeździ. Tam jest. Patrzcie, to jest gówno. A tu zrębik to jeździ. Zobaczę, który rok tego gówna. Nie ma sensu tego nagrywać. To jest Z K S. I nie ma sensu tego Z K S-a nagrywać. Ale zobaczcie, tutaj są inne drzwi niż tamte. Tu jest domofon Urmet. Może spróbuję coś pisać. Patrzcie. To wszystkie w ogóle nie działają. Czekajcie, czekajcie, może tak zrobię. Patrzcie to. O, już zamknąłem. X D. Ale by nie domknięte, także idziemy dalej. Sobieskiego dwadzieścia dwa F. I niestety mamy gówno. Suicide. O, z tego roku. dwa tysiące dwudziesty trzeci, proszę. Masakra. Czyli tutaj wcześniej jeździła osiedlówka, która została tu wymieniona. Masakra. Nieładnie tak wymieniać. Stare windy mają zostać. Pozdrawiam. Jeszcze jest taki niefajny blok, którego nie polecam, czyli Sobieskiego dwadzieścia sześć. Tam w ogóle są nowe windy same. Tak, to nie jest żart. W samym tamtym bloku na Sobieskiego dwadzieścia sześć same nowe windy. Masakra. O, gong z dwudziestego pierwszego roku. Taki słajda. Dobra. Idziemy do klatki F. O, tutaj pokażę wam widoki. Tutaj widoki z Batorego. O, to jest ten blok, który którego nie polecam.
To jest kręty do przejścia. I tu jest klatka E. Mamy tu, no niestety, kolejnego slajda. Przepraszam w ogóle, że tak robiłem. Patrzcie, piętro wskazywacz. Ech, tutaj wcześniej osiedlówka też jeździła. Została tu wymieniona. Chyba w całym bloku już w ogóle nie ma. Bo jeszcze w klatce A i B byłem, to też były słajdy. Jeszcze muszę sprawdzić klatkę D C, bo miała być z ręby. No i dwudziesty drugi rok tego słajda. dwa tysiące dwudziesty drugi. Czyli tutaj w tych klatkach również jeździły zręby, które tutaj zostały wymienione na nówki. Slajd. Ja takich nowych właśnie slajdów nie lubię. Nowszych to ja, e, nowszych to ja nie lubię, a starsze slajdy to bardzo fajne są, ale takie to już nie fajne. Przyciski od windy Warszawy mają wejście z budynku. No. Także niestety, ale tu nie ma osiedlówki. Sobieskiego dwadzieścia dwa B. Zaczniemy od słajda. Który już jedzie. Niestety tak się prezentuje nowy dźwig. Jeśli ktoś już jedzie, zobaczymy w klatce A, czy coś jedzie. Czy osiedlówka, czy slajd. Jedziemy na dziesiąte piętro. Rok budowy dwa tysiące dwudziesty drugi. Tutaj wcześniej szła osiedlówka. Została tutaj wymieniona na nówkę marki Slajd. Na szczęście w klatce C i D jeżdżą zręby, moi drodzy. Muszę jakoś się tam dostać. Zaraz y, pójdziemy teraz do klatki A. Y, zobaczycie, nie widzę jakiej windy jeszcze w tym bloku. I później pójdziemy dalej.
Piętro dziesiąte.
Ja nie lubię takich gongów.
Toczki, tam jest osiedle Wacława. Osiedle sobie znaczy sześć. To sobie tutaj przyjście. Wykręte to jest. Ownia. Mamy klatkę A. Tutaj się zrębiło. Nie. Uderz. Tu też nówka. Też tu stoi. Ja tak jak wspomniałem, tutaj wcześniej jeździły zręby. Ciekawe, który już ten rocznik. Oby nie dwudziesty drugi. No tutaj jeździła osiedlówka. No tak, też dwudziesty drugi rok. No niestety, tutaj w tych klatkach jeżdżą nowe windy marki Swide. Zostały tutaj windy wymienione. Jak widać. Dislike. Dislike po prostu za wymianę. Ja po prostu nie wytrzymam. Żeby takie windy jeździły w Poznaniu. Na dodatek nowej generacji. To szok. No i lustro siema. Trzecie, drugie, pierwsze i parter. Mam zero. Idziemy dalej do kolejnych bloków. Zaczynam od klatki A i mam tutaj zręba osiedlowego po modernizacji przez White. Mamy pana dziesiąte piętro. Także jedziemy osiedlówką. Jak widać w modernizacji przez White. I to jest bardzo ciekawa kabina, moi drodzy. Dobra, jedziemy. Lustro, witam. Panel po modernizacji. No w końcu jakaś osiedlówka. Już kolejna, moi drodzy. Idziemy do klatki B. Klatka B i mam kolejną osiedlówkę. Też po modernizacji White. Zaraz powinien przyjechać. Jedzie już. Jedzie już. Jest, przyjechał.
Już po modernizacji. Jedziemy. A w końcu jakiś zręb na osiedlu Sobieskiego, teraz czterdzieści dwa. Jeszcze zobaczymy klatkę C i D. Co tam jeździ w tej klatce, to zaraz się zobac-, dowiecie. Tutaj macie taki, taką sklejkę fajną. Drugie, pierwsze i parter. Mam parter. Idziemy do klatki C.
No i jak widać jeszcze na tym osiedlu, co widzieliście do nagrania stu osiedlówek w bloku przy osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego czterdzieści dwa, to generalnie zobaczymy jeszcze pozostałe klatki, bo klatkę C ktoś nagrał. I jak widać w klatce A, B i D jeszcze jeżdżą stare windy osiedlowe. A już w następnym odcinku przenosimy się na kolejne osiedle, tym razem na osiedle Zwycięstwa, więc będziecie mogli zobaczyć, jakie windy jeżdżą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Poznańskie Windy Ekstra, odcinek siódmy. Do zobaczenia!